Jan Andrzej Morsztyn, Niegłupia. Kiedy się lepiej zalecać? Pytała panna, z rana czy z wieczora? Doktor powiada, lepiej to osłodzi wieczór, lecz zdrowiu nie tak rano szkodzi. Uczynię, mówi, według twego zdania, wieczór dla smaku, dla zdrowia z zarania. Przyjaciółka. Taką dziewczynę lubię do zabawy, co mnie nie strzeże, nie wgląda w me sprawy. Wnet się powadzi, wnet pojedna zasie, czując, że przecie wiemy coś i nasie. Niech mi się nazbyt cnotliwą nie czyni, niech nie na długą namowę uczyni, niech będzie gładka, żartem się nie brzydzi. Bo jeśli będzie czysta, bojaźliwa, dbała o sławę, zazdrosna, cnotliwa, do tej się serce moje nie przysiędzie. Brzydko i wspomnieć, już to żona będzie.